W najnowszym odcinku programu Nasz Nowy Dom widzowie poznali historię, która poruszyła serca tysięcy Polaków. 15-letni Michał i jego babcia Helena to bohaterowie, których los wyjątkowo doświadczył. Michał stracił ojca, a jego mama jest ciężko chora. Kobieta ma naczyniaka w mózgu i częściowy paraliż, przez co przebywa w ośrodku specjalistycznym. Chłopiec, mimo młodego wieku, wielokrotnie musiał sam zajmować się rodzicami i dbać o dom. Dziś mieszka z babcią panią Heleną, kobietą o ogromnym sercu, która własnymi rękami zbudowała ich niewielki domek. Niestety, budynek był w fatalnym stanie. Stary piec, brak ocieplenia, wilgoć na ścianach. Warunki, w jakich żyli, były naprawdę trudne. Dlatego właśnie ekipa programu Nasz Nowy Dom postanowiła pomóc. Elżbieta Romanowska, nowa prowadząca program, odwiedziła Michała i jego babcię, by wysłuchać ich historii. I wtedy okazało się, że dramat chłopca nie kończy się na problemach w domu. W szkole Michał również nie mógł zaznać spokoju. Stał się ofiarą hejtu i przemocy ze strony rówieśników. W szczerej rozmowie z Elżbietą Romanowską wyznał: Rodziców i mnie zaczęli wyzywać, obrażać, śmiali się. Jak psy szczekały, to powiedzieli, że twoi rodzice też szczekają. W szkole dokuczali mi, bili, śmiali się z tego, że moja mama jest chora i jeździ na wózku. Te słowa wstrząsnęły widzami. Pod oficjalnym postem programu w sieci pojawiły się setki komentarzy. Internauci nie kryli emocji. Wstydźcie się, koledzy, i wstydźcie się, rodzice. Jak można śmiać się z czyjejś choroby? Dlaczego szkoła nie reaguje? Wielu widzów przyznało, że łzy same napływały im do oczu, gdy słuchali wyznań nastolatka. Na szczęście w tym odcinku oprócz bólu i trudnych wspomnień pojawiło się też światełko nadziei. Ekipa naszego nowego domu odmieniła codzienność Michała i jego babci.
Ich dom przeszedł prawdziwą metamorfozę. Z miejsca pełnego wilgoci i chłodu stał się ciepłym, bezpiecznym azylem. Michał po raz pierwszy od dawna mógł się uśmiechnąć i powiedzieć, że czuje się szczęśliwy. Ta historia przypomina, jak ważna jest empatia i jak wiele możemy zmienić jednym gestem. Słowem wsparcia, reakcją na krzywdę, pomocą drugiemu człowiekowi. Michał udowodnił, że nawet pośród trudności można zachować w sobie dobro i nadzieję. Jeśli poruszyła Cię ta historia, zostaw komentarz i napisz kilka słów wsparcia dla Michała i jego babci. A jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi poruszającymi historiami z programu Nasz Nowy Dom i innymi niezwykłymi ludźmi, którzy walczą o lepsze jutro, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, bo każda łza, każda pomocna dłoń i każda dobra historia mogą zmienić czyjeś życie.